Wyjechaliśmy z Fromborka, słuchajcie, na naszej drodze między Fromborkiem a tą drogą w stronę granicy był most uszkodzony, ale daliśmy sobie radę, przejeżdżając przez wodę. Tak jak widzicie, jedziemy bardzo, bardzo blisko Zalewu Wiślanego. Droga Green Velo. Jest fajnie, tylko bardzo piździ wiatr. Jedziemy dalej szukać jakiegoś noclegu i jakiegoś sklepu, żeby kupić coś do picia, coś do jedzenia. I po ciężkich bojach dojechaliśmy do ujścia rzeki Pasłęki, do Zalewu Wiślanego. Patrzcie, jak tu pięknie. Nasze motocykle stoją. O. No i Zalew Wiślany. Proszę bardzo, zaraz podejdę, pokażę z bliska, jak to wygląda dalej. Weszliśmy tutaj na takie nie wiadomo co, czy to molo to nie jest, ale taka konstrukcja fajna. Ja się tam nie znam, ale prawdopodobnie, słuchajcie, to jest radiolatarnia. Prądek tu przypłynął, piękny. Tak jak widzicie, nie służy. No ale przygoda jest. Jest super, po prostu sorry za ten wiatr, ale to jest, no, niestety nie moja wina. Wieje tutaj nieprzeciętnie. No i rzut na Zalew Wiślany.
I tu się miesza słona woda ze słodką. Obiad poleciał, kaczuszki na obiad poleciały. Super, napieramy dalej.
No i po wczorajszej walce, słuchajcie, z bezdrożami, szuterkami tutaj okolicznymi, od ujścia w stronę Pasłęki, w stronę ściany wschodniej wylądowaliśmy w Nowej Pasłęce na agroturystyce. Bardzo fajne miejsce, czyściutko, zajebiste pokoje, prysznic ciepły, telewizory, bajery, rowery. A już nie chodzi o telewizory, chodzi o to, że tutaj sobie przenocowaliśmy, motocykle stały sobie tutaj grzecznie. No i ruszamy o godzinie przed 10 tu w tą ulicę w lewo, jeszcze raz w lewo i po prawej stronie, słuchajcie, jest od 10 otwarta zajebista smażalnia. Jedziemy tam na rybkę, bo wczoraj byliśmy na kolacji na rybce, jest po prostu niesamowita. No to w okolicy macie wypożyczenie kajaka, rejs jachtem żaglowym po Zalewie Wiślanym, jakieś tam rekreacyjne połów ryb na obszarach morskich. Także jest tutaj jak gdyby co robić, gdybyście tu przyjechali. Także zapamiętajcie, Nowa Pasłęka 25, bardzo fajna miejscówka. No i lecimy dalej, moi drodzy.